Halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Klanosek i razem ze mną dzisiaj jest...
Gospodarz dzisiejszego domu, całego studia, e, Azarez. Witam was.
tak, Dobrze, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Little Fightera, a mianowicie jego drugiej części. I dzisiaj zagramy sobie...
Trzeciej. Trzeciej, to już już trzeci odcinek.
Ale trze- drugiej części Little Fightera, gry.
Aha, aha, Jezus.
Jezus. E, tak więc cóż, zagramy sobie dzisiaj Championship jeden na jednego. Mam nadzieję, że wyjdzie to w miarę fajnie.
Zapomniałeś wspomnieć o jednej najważniejszej rzeczy. Mamy takie challenge.
A, mamy, mamy taki challenge, żeby wygrać Championshipa bez korzystania z Filzena i Juliana, czyli naszych wymasterowanych O P postaci.
challenge właśnie. Nein!
Ich habe eine Ahnung! E, ponieważ no...
Są za małpę.
Po prostu byśmy ich rozwalili, rozmiażdżyli, nawet jakby byli na crazy, to byśmy po prostu walili e, ten czaszki, ja swoje kamehameha i po prostu by wszyscy zdychali w męczarniach. Tak więc mam nadzieję, że uda nam się, podołamy zadaniu i że kola nie będzie mi się co chwilę odbijała, ponieważ nachlałem się jak świnia. E, Okej.
Wpisuj kod i jedziemy. A, czekaj, to zapomniałem.
O czym zapomniałeś?
Poczekaj chwilę.
Jestem sam. A, okej, dobra.
Ziomeczki, żeby tutaj dwadzieścia tysięcy lajków, zagramy z naszym Klanosem waszą ulubioną grę, to będzie Cheeky Bear. Słuchajcie, ziomeczki, e, to będzie kolejny świetny odcinek, a jeżeli nie zostawicie tutaj trzydzieści łapek w górę, to odcinek wchodzi automatycznie, więc myślę, że wam to się spodoba, ten właśnie typ formy maratonu, e, więc no.
Odcinek osiągnął maksymalny poziom żenady w tym momencie. E, dobra.
Bez be, bez be, bez be, bez be, też. Bez be, bez be, bez be,
Be, be, bezbecja nas najmie swe szeregi. Dobra, zobaczmy.
Słabe udawanie Gonczaka dziewięćdziesiąt osiem, bo to prawdziwy youtuber, a nie jakiś taki sztuczny. Jak, jak inni tutaj nie wymienię, będę miał jeszcze jakąś dramę, hihi.
Dobra, to nie wiem, tutaj damy sobie jeszcze raz.
Ojej.
Bo trzeba mieć jakieś zasady, tak?
Tak. Ej, czemu sobie dać bandytę? Ja przepraszam, ja przepraszam bardzo.
<laughs> Chcesz mieć wyzwanie?
Bandyta jest równomierny z template'em.
<laughs> Chcesz mieć wyzwanie? Ja się pytam ciebie.
Naj, ny, nicht schlecht, nicht, nicht.
Dobra, dam ci bata. Dobra.
Nie, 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 nie. nie, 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 nie.
Czemu bat? Bat jest spoko. Jan.
Nie, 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 nie.
Jan. Monk. Detektyw Monk.
Sorker i teraz ja sobie tak dam template'a, bo daję sobie bandyta.
No.
E.
Fa- fantastyczny poziom trudności, polecam. Ale spokojnie, z, z Justynem i tak pewnie przegram. Więc um, weź sobie human.
E, czy Justin, Ju, Wiem, ale Justin jest o tyle...
human, human, human.
Justin jest o tyle trudny, gdyż e, jeżeli się z nim za dużo walczy.
Jeżeli, jeżeli walczymy z nim, on się on ma takiego, on ma pasywkę, która się ładuje. Jeżeli walczymy z nim za długo, on się uwolni i zmieni się w Juliana, czyli największego kozaka wszechczasów, który jednym hitem zdejmuje każdego. I ma, pa, pa, ma power fisty, power bole, power czaszki, power wszystko. Więc miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie, bo zginiemy wszyscy marnie. Okej, fight.
Zaczynamy, teraz pewnie będzie się bał Z...
Ja gram jako pierwszy.
Bo bandyta to jest ten koleś, co wiesz.
Tak, to jest jakiś pick random. To jest jakiś pick random.
Zażałość, to jest...
W ogóle... Co to jest? Co, co to jest?
Jeżeli, jeżeli, jeżeli ci skopię tyłek, to ja osobiście jestem Don, nie?
Co to jest? No ty kurde gnoju. Ech,
O stary, używaj magii na...
no czekaj, bo ten D... Ja nie ja muszę ogarnąć kombosy. Chwila, dawaj mi tą piłkę. Chodź tu, bandyto! <laughs>
Trafiliśmy prosto pomiędzy jaja. Ka kamieniem go, kamieniem!
Co jest? Chwila.
Krzesłem go, krzesłem!
Chwileczkę. Ja tu muszę ogarnąć kombosy, tak?
Czekaj, mam wrażenie jakby... O, okej, jest teraz dobrze, bo mnie denerwujesz tą kamerką, jak przestawiasz.
Okej, już, już wiem, jak się robi Fire Runa. Co tam było? Co tam wybuchło?
Nie wiem, ktoś otworzył drzwi.
Co, coś, coś... Coś się, coś się zepsuło, ale okej.
O, <laughs> za plebs.
Okay. Za plebs.
Ostatnio naduż nadużyjemy słowa plebs i ja jeszcze nadużyłem słowa padaka. Lol, co za padaka. Trzeba ograniczyć to, bo to jest bezbencja już, że śmianie się z choroby jakąś padaczka.
Najlepsze jest to, że Firna nie, nie może ich podpalić.
Later.
Fire Dash! Teraz! Co? Jak się mogłem spalić na własnym ogniu? Spalić. Zobacz tylko. Sobie biega po ogniu i ma totalnie wyrąbane na wszystko.
<laughs> Bo... Jakby grał, jakby był inny...
<laughs> Może co za gałka.
Jakbyś grał z innym magiem ognia, to da się go podpalić. To jest takie podpal maga ognia.
Le legit. Legit game dziesięć na dziesięć polecam. Elo.
No, trzyma się, trzyma się.
Kosak!
Bierz kosę i kamieniem. Tak, do...
O kurde.
Dobrze. Jeszcze tylko jedną kosą i jest bardzo dobrze.
No i proszę bardzo.
Ile H P straciłeś jak przypał?
Całkiem... Nie, nie mało, nie, dużo, nie mało chyba straciłem. Na szczęście.
Na bandy.
Okej, zobaczymy, kto wygra.
Rudol... O.
O, Rudolf pocisnął, nie, no nie. Nie da się, nie da się ukryć.
Ciekawe kto wygra. Może...
Template.
Ja ca...
Te, template to jest mistrz życia.
Nie.
Wszyscy pamiętamy poprzedni odcinek, gdzie razem z template'em wyrżnęliśmy wszystkich w pień.
Cały drżę przed tym template'em.
Coś się dobija do nas, czy co?
Nie wiem.
<laughs> Co chwila tu stuka.
Cały drżę, stary.
On twoja reputacja wisi na włosku, powiem ci tyle. <coughs> Template dzielnie się broni. <laughs> O Boże, nie, on, o, ja, ja już widzę to w jego oczach, nie? On, on będzie walczył.
<laughs>
Wi, wi, on, on już, on tak idzie powoli, on się nawet nie spieszy. On, on wie, on wie, że on wygra, on nie musi nawet się śpieszyć. Widziałeś, to ty odbiłaś się piłka. <laughs> Coś, coś nie wychodzi ten atakowanie husaria.
Czekaj. Niech on tylko weźmie piłkę. Bo nie chcę się z nim bić. Zapraszam.
Coś się...
Jestem strasznie taką, takim strasznie e, niemęski, jeśli chodzi o tą grę, ale jeżeli ten John dostanie i... Bo on strasznie, strasznie, strasznie dużo many zżera i to jest strasznie przypał.
Ale żebym to wyczaił.
No weź go do mnie, no to tylko template jest. <laughs> On nic nie potrafi.
Ej, no ba bandyt to tak samo bandyt. Wiesz, że template'a można sobie edytować.
Ale Bandit ma jakiś tam atak specjalny, coś tam potrafi, a ten, a template to tam... Co, co, czy...
Watch out, watch out!
No dawaj, pobij go, dawaj, dawaj, pokaż, że jesteś mężczyzną. Bierz go, bierz go, bierz go, tygrysie, dawaj, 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 o, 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 jeszcze zawalczył, ale dobra, nieważne.
Dostałem kopniaka w nos, ale zapomniał, że jestem magiem.
Straciłeś jeden. Okej, walczę z Rudolfem. Oby mi się udało. Boże, nie.
Dobr dobranoc, dobranoc.
Nie, nie, nie.
Wiesz, że masz, wiesz, to jest kontra, kiedy on będzie, kiedy na przykład robisz tego e, Fire Rusha, tak, to możesz rzucić siebie gwiazdką. A nie.
Aha, faktycznie. <laughs> Nie ma kontry na Fire Rusha. Kamehame. No co jest?
<laughs>
Ale uderz. O kurde, cwaniaczek.
Teraz już przeję, teraz będziesz...
Widziałem, jak się bot od razu przestraszył tego mojego Fire Rusha. Dobra.
Rudolf to jednak Rudolfik, wiesz?
O kurde, cwaniaczek.
Czy... Dawaj, dawaj, dojdziesz go. A nie czekaj, bo ja... Boże, ja powinienem tobie nie kibicować.
O Boże, co, co on robi?
A, dawaj, Rudolf, dojedziesz go, tego słabiaka, tego ciot, cioteksa.
Nie! Nie, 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 nie. Dobra, dobra, nie, nie położył mnie. Fire Rush! Teraz! Co? Jak się mogłem spalić na własnym ogniu?
Tak, taki przypał, dobra, wygram. Pomszczę cię, czy pomszczę. Dobra, może nie ciebie, bo byłeś moim wrogiem, zawsze byłeś.
No weź, nie, to, to jest ten sam bug, co był w poprzednim podejściu.
Eins.
On jest imba.
Zwei.
Kame, ame.
Jak on nie oberwał, what the fuck, przecież dostał dwa razy dyskiem. Fuck, fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. A?
Dawaj, bigo.
Ja jestem jak w, Star w StarCrafcie, czy tam jakiś tam.
No co jest?
Wiesz, bumerang! No kurde, o mamanę!
O.
Ginse!
<laughs> Dawaj, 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 no jak mężczyzna, wbij się w niego. To jest jedyny sposób.
Zapraszam.
Dawaj, bądź jak mężczyzna.
O!
Bij, dawaj, bij go, bij go, bij go.
Nie!
Bo masz na nim przewagę, on nie potrafi się bić. Dawaj, bierz go, poczekaj, poczekaj, aż stanie.
Nie!
Pozwól, żeby się uleczył.
Spokojnie, on, on się automatycznie przyśle. Uuu, to było groźne, no ale przegrałem. Dobra. Obrywasz. Aj, no i...
Ty też.
Ale to...
Walcz z nim, walcz z nim. Kamehame.
Ale do, a dostał cztery, trzy razy. O, no nie!
Uleczył się gnój.
Zapraszam.
Dobrze, dostał skrzynką. Jeszcze raz, jeszcze raz go skrzynką. Nie, wziął tą skrzynkę.
Okej.
O! O! Dobre!
To jest mur Donalda Trumpa.
<laughs> O, no już nie zabrakło ma.
O nie, no kurde, Mek Meksyka... Przy, przy, przedostali się.
To jest Meksykanin, on ma nawet taki nie.
Nie, on użył burrito trochę.
Czeska meta.
Nine!
Nic z tego, panie White.
One. Four. Shish kebab!
O, oberwał. Baseballem mu! Baseballem! Baseballem go!
Shish, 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 shish.
Baseballem go!
Trzeba bić go jak prawdziwego mężczyznę.
Dawaj, dawaj, szybko, zanim się uleczy! Bo on teraz będzie używał, żeby się... Nie no.
No dobra, spokojnie. On tak by się uleczył.
Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz bij się w niego.
O!
Shish kebab! Dobra, teraz nie pozwolę mu się uleczyć.
Nie ma many, nie ma się jak uleczyć chyba, chyba, ale musisz szybko manę. No nie! No nie! Uleczę się, to cię zabiję.
<laughs> No, legitne! Uleczy się, to cię zabije i tak go zabiłeś. Dobra. Teraz walka o zwycięstwo. Kto wygra?
Ej, ty za... no wziąłeś tego. No wziąłeś na swoje ustawienia, kupo! Jesteś downem. Jak tu się wychodzi?
No, no weź no. <laughs> No. No zobaczmy.
Się cykam trochę.
Osłabiłem go tyle, ile mogłem. Mur Donalda Trumpa.
To jest jedyny sposób na Rudolfa. Ej, no czemu nie dostaję od swoich gwiazdek? Zapraszam. No i mam many już. Fuck, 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 fuck. Ksa, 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 ksa.
<laughs> Boże. Jedyna taktyka na Rudolfa, czyli robienie, respienie muru.
Ej Jezu, jaki on jest, ale on jest imba ten Rudolf jako bot. Nie! Nie! <laughs> Jak on to?
Jezus, on cię, on cię sieka jak chce. Bierz tę kosę Barbarosę.
Tego, ta, te...
Rzuć nią!
Czas na żniwa!
O Boże, jest niewidzialny!
O, shish kebab! Nine!
<laughs>
Nine, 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 nine!
Ich habe eine Ahnung. Ich das ist ein Befehl!
Nine, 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 nine!
<laughs> No i za murem Donalda Trumpa się kryje. O jebaka. Się zbugował. Nie wie co robi. O, szyszkę. O, o, jedź, jedź, broń się.
Nie! Dam radę, dam radę, zobaczysz.
Dawaj z tym murem. Donald Trump byłby dumny.
Nie mam many!
Masz manę, masz. Komposa tylko musisz wklepywać przez cały czas. Bij! Dobrze. Bij Niemca, bij. O kuźwa, niewidzialny się zrobił.
O fuck, do tarczy!
O shish kebab.
Do tarczy! Do tarczy! Do miecza, do miecza!
Jest, widać go, tam.
<laughs> To jest moja jeszcze skała.
Nie!
Gdzie ja mam heala? Jak się robiło heala? Szybko! Jak się robiło heala?
Nie masz, nie masz many na to!
Jak się robiło heala?
<laughs>
Hila! To nie, to jest, to jest krążek, krążek. Gdzie się robi hila? Fuck sake, fuck sake, to jest bitwa o wszystko! A!
Nie robiłeś bumerangiem!
Nie! Nie! Szybko!
Od Donalda Trumpa!
O, to jest epickie, stary. Dobra.
Bitwa wszystko, Rudolf nie, jeszcze nie wygrał.
Kurde.
No, Jezus, w ostatnim momencie. Mur Donalda Trumpa. To, to jest Meksyk. To, to nawet dzielnice biedoty, nie? Do Hollywood chcą się dostać.
<laughs> Nein!
O, no, nie, o nie.
Fuck.
Tam jest.
Widzę. Świet, świetna gra.
Boże. Bitwa światów.
<laughs>
To będzie muzyka najlepsza.
Nie wiem co. Koleś nie wie co, ewidentnie co zrobić. Oj!
<laughs> O nie, zużywa całą manę, żeby ci wykopać, ewidentnie. Dawaj, teraz! Now or never! Za Rodinu!
<laughs> Nie!
<laughs>
Kurde, taka piękna była walka. No kurde, się komu nie chciało wejść, głupia klawiatura mechaniczna.
No i Rudolf wygrał, dobra.
Gdzie to było złe? Jeszcze raz.
Teraz... Nie, cofnij, cofnij. Teraz dwa na dwa.
Dwa na dwa.
Tak.
A, teamy robimy. Jak team Urigi, <laughs> hehe.
Hehehe. Dobra, to ja jestem, ta jestem oczywiście ten, ten sam team. Okej, fine.
Jesteśmy razem czy oddzielnie?
Oddzielnie.
Ała. Głupie krzesło. Wszystko dzisiaj mnie denerwuje, strasznie.
Okej, team drugi to będzie Justin. I załóżmy, że niech będzie Jan.
O nie, bo ty Fiersena zrobisz. To nie fair. Lol.
Skądże?
To nie fair. W takim razie jak chcę Knighta.
<laughs> A co? Co? Jaka logika? O nie! Chcę zrobić tę potężniejszą postać! Wezmę Knighta! Oh, it's time for a crusade! Henry.
Podpisuję, <laughs> podpisuję krucację, skończyło się śmieszkowanie z muzułmanów.
No.
Dobra.
To Robin Hood. <laughs> Będzie
No, od końca.
Rycerze.
Jochem!
No, okej.
Dobra. Fight!
Fight! Jedź, jedź!
Złącz się w nim.
Chwila, chwila, to, to chwilę potrwa.
Ale... O, siszkę kebab, ja się cykam.
Kamehame. Patrz, jak to się robiło. Ho! <laughs> You fools!
Ale zaraz będzie, zaraz będzie beka, jak się Julian uwolni, cię zabije.
You fools! You cannot stop me! You goddamn... Ha! Easy! <laughs>
Trochę takie żałosne zachowanie, proszę pana.
To było świetne.
Dobra, mam nadzieję, że przetrwam. Dobra, mam tutaj dwóch kupów. Dwa krążki powinny załatwić sprawę. A, kole...
Rycerz dzielnie walczy. It's time for crusade! Rycerz...
Pomogę mu!
Jaki on jest wytrzymały, ty pa, jak on hity na klatę przyjmuje.
No co ty, no co ty myślałeś, to jest rycerz, lol.
No, ma totalnie wysrany na to, co się wokół niego dzieje. Pa, on idzie i sieka po prostu.
Mana się skończyła.
Pa typa, jak, jak on ich sieka.
Jo! <laughs>
I tam bierze tym mieczem dwuręcznym, jeb, tam kosacja. <laughs> Tam idzie z tą skrzynką. Robin Hood. Zdychać psy. Opa, idzie na niego i tam <laughs> piłką golfową w niego.
Mogę wziąć, mogę wziąć jednego rycerza, bym się wtedy pokonał, zakład? A było dwóch rycerzów na chwilę jednego Firzena. <laughs> Nie!
Kame. <laughs> Chodź tu! Frizen, łączmy się! Szybko! Szybko, musimy się połączyć zanim... Tak! Jesteście martwi!
You are dead, my lady.
Jo, la, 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 minus. You goddamn fools! Ale tylko mi się mana skończyła chwila. To okej.
Fuck, przegrałem. Zapra...
Kame, hame, hame, hame. Ej, co to jest za śmieszkowanie na tyłach?
<laughs> Odbiera! Pozdrawiam.
Czekaj, czemu mi się nie chce aktywować skill? Halo.
Może tego, że siesz.
Shish kebab.
Może trochę siesz kebab. Crunch.
Okej.
Crunchek.
Okay. <laughs> Ich habe eine Ahnung!
Nein! <laughs> Nie mówię. Zdenerwowałem. <laughs> Zdenerwowałem się, no. <laughs>
<laughs> Okej, moi drodzy. Cóż.
Zdenerwowałeś mnie.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Bardzo profesjonalne układanie kamerki podczas odcinka. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz pod tym filmem.
E, Bardzo, bardzo się cieszymy, e, że e, nagraliście kolejny Little Fighter. Mam nadzieję, że nagracie to kolejny raz. Zaproście swoich zna- i zaproszę swoich znajomych, żeby polajkowali i zasubskrybowali kanał Azareza, a osubskrybowali kanał Klanoska, tego żałosnego youtubera, który żeruje tylko na innych. E...
Zap- zapomniałeś o czymś.
Jeżeli ziomeczki będą tutaj dwadzieścia tysięcy tysięcy lajków, proszę państwa, robimy wtedy kolejną serię, kolejną serię, proszę państwa, to będzie wtedy Need for Speed Most Wanted, tak samo, proszę państwa, to mamy świetną grę, która nazywa się e, e, Cheeky Beer, Cheeky Beer, słuchajcie, to będzie gra dla nas ciekawa, nie? Podajcie jakąś propozycję, wtedy możemy sobie zagrać jakąś gierkę, może jakąś fangowską grę, tak? Pamiętajcie też o naszym układzie, że k- ileś tam tysięcy lajków, kolejny odcinek od razu wchodzi z automatu. Po...
Okej. Kończymy tą żenadę. Mam nadzieję, że się podobało. Na razie i cześć.